Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o 12:15 w Radiu Elka.
Dzień dobry Państwu, witam w kolejnej audycji samorządowej Jarocina. Dzisiaj naszym gościem jest pan Igor Armon, dyrektor Centrum Usług Społecznych w Jarocinie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Obecność pana dyrektora oznacza, że mowa będzie o seniorach. W ostatnich kilku latach dużo działo się właśnie dla tej grupy społecznej. Przyszedł czas podsumowania trzyletniego projektu.
Tak, dokładnie tak. 11 i 12 września odbyła się w Jarocinie konferencja podsumowująca projekt Jarocińskie Centrum Usług Społecznych, która jakby zamykała nasz trzyletni projekt, na który pozyskaliśmy środki z Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej właśnie na działania te w dużej mierze na rzecz seniorów, ale nie tylko, bo też również na rzecz rodzin z małych dzieci i ogólnie mieszkańców Jarocina.
Jak te podsumowania wypadają? Co można powiedzieć po tych 3 latach? Co się wydarzyło dla seniorów?
Uważam, że bardzo dobrze można to podsumować, ponieważ wydarzyło się bardzo dużo. W tej chwili mamy tak naprawdę 3-4 instytucje, które są bezpośrednio zaangażowane w świadczenie usług dla seniorów. Są to zarówno usługi takie, które pomagają w codziennym funkcjonowaniu, jak usługi opiekuńcze, rehabilitacja, usługi pielęgniarskie czy usługi na przykład dietetyka. A także mamy cały zestaw usług związanych z kulturą i tutaj przede wszystkim realizuje Biblioteka Publiczna w Jarocinie, realizuje Fundacja 750-lecia Jarocina. Także to są głównie takie właśnie wszystkie rzeczy oparte na kulturze jakby.
Ilu seniorów skorzystało z tych projektów, które były realizowane?
W tej chwili wiemy, że skorzystało ponad 5000 osób w ciągu tych 3 lat. Oczywiście były to zarówno zajęcia w małych grupach, które były kilkunasto- czy kilkudziesięcioosobowe, jak i również było bardzo dużo imprez takich ogólnie dostępnych, gdzie mogło skorzystać kilkaset osób, czy były to jakieś plenerowe imprezy, czy były to imprezy, które odbywały się na przykład w Jarocińskim Ośrodku Kultury, czy w Pałacu Radolińskich, czy w innych miejscach tutaj w Jarocinie, gdzie właśnie takie wydarzenia kulturalne się odbywają.
Czy ta oferta dla seniorów się kończy, czy to jest taki właśnie zaczątek, który jest kontynuowany? Czy te działania dla seniorów są kontynuowane?
Tak, oczywiście będziemy starali się o teraz pozyskanie nowych środków. Mamy złożony Kolejny wniosek o dofinansowanie kolejnego trzyletniego projektu na lata 2024-2026, w których również będziemy oferować całą gamę świadczeń i usług dla seniorów, ale tak jak powiedziałem, nie chcielibyśmy się ograniczać tylko i wyłącznie do seniorów, ale również chcielibyśmy po prostu objąć tym mieszkańców gminy Jarocin, rodziny z dziećmi, osoby dorosłe. Tutaj głównie będziemy kierowali się na rehabilitację, ponieważ jest bardzo duże zapotrzebowanie, jak widzimy, na rehabilitację, bo wiadomo, że trudno się generalnie dostać na jakieś świadczenia rehabilitacyjne, dlatego tutaj w tym kierunku chcemy pójść, ale również chcielibyśmy uruchomić nowe usługi dla seniora, także wszystko będzie zależało od tego. Myślę, że na przełomie października, listopada będziemy już wiedzieć, czy te środki finansowe pozyskamy, czy nie. Oczywiście również w budżecie gminy na przyszły rok i na kolejne lata będą środki przeznaczone na właśnie usługi dla seniorów.
To jeszcze podsumowując ten trzyletni projekt, jakie tutaj środki były zaangażowane?
Uzyskaliśmy dotację w wysokości 3 milionów złotych, z czego 1 600 000 właśnie przeznaczyliśmy na usługi społeczne. Głównie ponad 900 tysięcy złotych to były usługi, które były świadczone dla seniorów.
Ten nowy projekt, z którym zabiegacie o nowe środki i na jakie kwoty jest szacowany?
Projekt w tej chwili przygotowany jest na ponad 5 milionów złotych. Zobaczymy, jak samorząd województwa wielkopolskiego do tego podejdzie. No, nie ukrywam, że chcielibyśmy to uzyskać w tej kwocie, ale wydaje mi się, że każda kwota, która wpłynie do gminy, która będzie skierowana na usługi dla seniorów, to jest bardzo cenne wsparcie, bo jednak są do tego potrzebne pieniążki, żeby móc dalej te usługi świadczyć.
Dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Igor Armon, dyrektor Centrum Usług Społecznych w Jarocinie, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o 12:15 w Radiu Elka.